Wysyłka wspaniałych produktów firmy Kulbacki. Co? Gołębie wczoraj poszli, teraz i gołębie, i produkty, a teraz jeszcze produkty. Strzyżów. Sadki. Jaworzno. Radom. Leczna. Mleko, śmietanka, smoła prosto z fabryki poszły do Was. Za dwa, trzy dni będą u Was na miejscu. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć. Następna wysyłka dzisiaj, jutro pójdzie reszta. Pozdrowienia. No, bracia i siostry, następne wysyłki produktów z firmy Kulbacki, produkty życia, produkty Mega Number One. Zamów jeden produkt i się przekonaj sam, później zamówisz jak ten pan cały komplet. Cały komplet wystarczy, jak masz duży gołębi na rok, jak masz mało na dwa lata. Miejscowość czterdzieści trzy czterysta siedemdziesiąt Istebna. Tuchów trzydzieści trzy sto siedemdziesiąt. Tak. dwadzieścia osiem trzysta Jędrzejów. Leczna dwadzieścia jeden zero dziesięć. Wszędzie się sprawdzałem moje produkty. Dobroszyce pięćdziesiąt sześć czterysta dziesięć. Rydultowy czterdzieści cztery dwieście osiemdziesiąt. Plany macie w środku. To dla poczty. I jeszcze dla Adama miejscowość Słupca sześćdziesiąt dwa czterysta. Pozdrowienia, przekonaj się sam. Zamów chociaż jeden produkt, na przykład ASCAPILARCOCCI lub śmietanka, a później weźmiesz resztę produktów. Pomagam każdemu. Pozdrowienia, do usłyszenia. Cześć!